Dzień dobry Państwu. Dziś zastanowimy się, czy idzie tsunami w sektorze bankowym w Polsce oraz czy Eldorado banksterów, przepraszam, bankierów nad Wisłą w końcu dobiegnie końca. Wszystko to za sprawą najnowszego wyroku TSUE z 15 czerwca 2023 roku. Prawda, że nazwy zbliżone? Chodzi o najwyższy rangą Sąd Europejski, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w skrócie TSUE. To on bada, czy postępowanie danego państwa i jego przepisy prawa zgodne są z regulacjami unijnymi, czyli prawem wspólnotowym. Mam dziś dla Państwa naprawdę ważne informacje ze świata polskich finansów. Istotne dla każdego z nas, dla osób posiadających kredyty frankowe, złotówkowe, a także dla tych w lepszej sytuacji, co mają nadwyżki i przechowują je w bankach w Polsce. Miejmy przy tym nadzieję, że wspomniane Eldorado banksterów, czyli banków, dobiega końca. Nigdzie indziej w Europie nie są tak bardzo łupieni obywatele jak tutaj. Mowa nie tylko o kredytach frankowych, ale o drakońskich odsetkach, wymyślonym i sztucznym WIBOrze. Tak, dobrze Państwo słyszycie, bo to dzięki temu tak zwanemu WIBOrowi banki od lat mówią nam, że zarabiają tylko małą marżę. A przecież wmawiają nam, że ich zarobek to określona właśnie ta marża. Co jest według mnie bzdurą. Przecież każdy, kto miał kiedyś kredyt, wie, że odsetki naliczane są jako WIBOR plus marża. Czyli co, jeśli wierzyć w tę retorykę banków, to część odsetek, która jest tym WIBORem, to idzie do kosmitów? <laughs> No raczej nie. To też trafia przecież do banków wraz z ratami, które spłacamy. Drodzy Państwo, to wszystko to jest zarobek banków. Zresztą w dalszej części tego wideo udowodnię to cytatem z dziennika Rzeczpospolita, bo w końcu nawet prasa zaczęła to zauważać. W tym miejscu chciałbym ciepło przywitać się z Państwem oraz szczególnie nowymi widzami tego kanału. Nazywam się Tomasz Piekielnik i na tym kanale pomagam zrozumieć finanse, biznes i podatki. Jestem ekonomistą z wykształcenia, z zawodu doradcą podatkowym. Na co dzień doradzam przy podatkach i finansach większym przedsiębiorcom. Od 15 lat prowadzę też merytoryczne szkolenia i kursy, na które każdego z Państwa zresztą zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, warto inwestować w siebie, swoją wiedzę i swój rozwój. A jeśli ktoś mówi Wam, że jest inaczej, cóż, każdy ma szansę zmienić się na lepsze. Proszę pamiętajcie jeszcze o jednym, o zasubskrybowaniu tego kanału, a także o łapce w górę. A tymczasem zapraszam serdecznie do korzystania z moich kursów i szkoleń online, które znajdziecie Państwo na stronie tomaszpiekielnik.pl. Dostępne są już tam spore kursy, takie jak Szkoła Podatków, Optymalne rozwiązania podatkowe oraz kurs świadomości finansowej pod tytułem Kompendium Bezpieczeństwa Finansowego.
Jest też bardziej skondensowana dawka wiedzy w postaci szkoleń online, na przykład Fundacja Rodzinna, CIT estoński od podstaw, podatek VAT dla początkujących, podatki międzynarodowe oraz podatek u źródła. Gorąco polecam i zapraszam już do oglądania dalszej części przygotowanego dla Państwa na dziś materiału wideo. O co chodzi z tym wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Za chwilę wyjaśnię szczegóły tego, o co chodzi w sprawach frankowiczów i w związku z tym głośnym wyrokiem. I dlaczego ten właśnie doniosły wyrok jest tak ważny. To po pierwsze. A po drugie zastanowimy się też krótko, czy faktycznie banki w Polsce mają się czego obawiać i jakie są tu kwoty ich problemów. Po trzecie powiem Wam, czy to, co dobrego spotyka teraz frankowiczów, może spotkać też Polaków mających kredyty w złotówkach. A do tego na końcu wspomnę, co myślę o tym wszystkim i zerkniemy na drugą stronę medalu. Zacznijmy jednak teraz najlepiej od podstaw, czyli od początku. Dziś już wiemy, a to za sprawą licznych wyroków polskich sądów, że wiele umów kredytowych, szczególnie tych frankowych, jest po prostu nieważnych. Banki udzielały wielu kredytów we frankach szwajcarskich, szczególnie gdy był on po 2-3 zł. Dziś jest prawie po 4,60. Nieźle, prawda? Można powiedzieć, że dzięki temu banki dobrze się obłowiły, bo jak ktoś zaciągnął kredyt o równowartości 100 tysięcy franków szwajcarskich kilka lat temu, to otrzymał powiedzmy 300 tysięcy złotych. Spłaca to i spłaca i ciągle w złotówkach ma tyle samo albo i więcej. To oznacza, że banki za każde powiedzmy pożyczone 300 tysięcy złotych dostają dziś z powrotem w ratach, oczywiście w części kapitałowej, w pewnym sensie 460 tysięcy złotych plus odsetki. To oczywiście pewne uproszczenie, ale reguła działa. Banki działały przy tym w mojej opinii wysoce nieetycznie, praktycznie naganiając ludzi na te kredyty. Robili to szeregowi pracownicy i pośrednicy, by mieć wysokie prowizje, ale robili to też najwyżsi rangą bankierzy, czyli zarządy banków, bo to tak zwani prezesi odpowiadają w mojej ocenie za to, że regulaminy banków, ich polityki kredytowe, działania analityków, wszystko, co związane jest z tą machiną udzielania kredytu, łatwiej w pewnym czasie przyznawały zdolność kredytową dla kredytu we frankach niż w złotówkach. Przypadek? Nie sądzę. A przecież ktoś by mógł powiedzieć stojący z boku, że to całkiem klasyczne naganianie, prawda? Ciekawe, dlaczego instytucje państwowe się za to jeszcze nie zabrały i tym nie zainteresowały. Przypadek? Nie sądzę. Kiedy jednak umowa kredytu jest nieważna? Na to pytanie odpowiem bardzo prosto. Otóż umowę kredytu można uznać za nieważną, gdy zawiera tak zwane klauzule abuzywne, czyli postanowienia, na których brzmienia klient, konsument nie miał wpływu, a które rażąco naruszają jego interesy oraz kształtują jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami.
Tak wynika z przepisów kodeksu cywilnego. W przypadku kredytów frankowych chodzi przykładowo, i to jest w sumie najważniejszy zarzut podnoszony skutecznie przez kredytobiorców, chodzi o stosowanie przez bank własnych kursów walut chociażby. Dodam, że ostatnio kancelarie prawne mówią coraz głośniej, że nie tylko umowy frankowe mogą być nieważne. Okazuje się, że wiele umów kredytowych zawartych w złotówkach także zawiera różne niedozwolone postanowienia umowne, przez co cała umowa kredytu staje się nieważna. Zaznaczam tu, że nie jestem prawnikiem, a to właśnie do prawników, radców prawnych i adwokatów warto skierować swoje kroki ze swoją umową kredytową, by zweryfikować, czy konkretnie właśnie dana umowa może zawierać takie, czy zawiera takie klauzule abuzywne i tym samym jest nieważna. A jeżeli jest nieważna, to strony muszą sobie zwrócić to, co sobie wyświadczyły, czyli to, co sobie przekazały. Owszem, kredytobiorca ma zwrócić bankowi kwotę pożyczonych pieniędzy, ale uwaga, bez odsetek. A bardzo często przy kredytach hipotecznych, przy długich kredytach okazuje się, że w połowie trwania takiej umowy kredytowej klient sumarycznie wpłacił już równowartość kwoty, którą pożyczył od banku, mu z powrotem. Tyle tylko, że <laughs> na jego rachunku czy w jego danych finansowych, które prowadzi bank, widnieje wciąż potężna kwota dalej do zwrotu. A to dlatego, że istotną część każdej raty, którą płacimy do banku przy kredytach hipotecznych, szczególnie na początku tego okresu, stanowią po prostu odsetki. Mówiąc istotną część, mam na myśli nie połowę, tylko niekiedy na przykład 90%. I to jest właśnie powód tego problemu. Wygrana w sprawie frankowej czy jakiejkolwiek innej z bankiem oznacza sytuację taką. Mamy zwrócić bankowi to, co pożyczyliśmy. I często po 10-15 latach spłacania kredytu hipotecznego okazuje się, że my to już bankowi oddaliśmy. I sądy zasądzają w wyrokach właśnie tego typu sytuacje. I w ten sposób wprowadzają, no powiedzmy sobie, prawo w miejsce bezprawia bankowego. I to, co jeszcze chcę podkreślić po raz drugi, to fakt, że dobre i spore kancelarie prawne coraz głośniej ostatnio donoszą, że wygrane z bankami, czy wygrani z bankami są już coraz częściej nie tylko kredytobiorcy, którzy 10, 15, 20 lat temu zaciągnęli kredyt we frankach, ale także ci złotówkowi. A to za sprawą WIBOR-u, o czym jeszcze za chwilkę będzie dwa słowa. Reasumując, czy wracając do tematu nieważności umowy, klauzule abuzywne, bo to tak się je nazywa, powodują nieważność umowy. Chodzi tu o takie zapisy, które są niedozwolonymi postanowieniami umownymi, na które konsument nie miał wpływu, a powodują naruszenie jego interesów. Zwróćcie Państwo uwagę, czy realnie macie wpływ na zapisy w umowach kredytowych, które zawierane są z bankami. To raczej umowy, które przedkładane są przez banki do tak zwanego zapoznania się. O czym w końcu rozstrzygał Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Kwestia tego, czy bank może powiedzieć do klienta: słuchaj kliencie, mamy sobie zwrócić, co sobie wyświadczyliśmy, czyli ty oddajesz mi kwotę pieniędzy, którą ode mnie pożyczyłeś w ramach kredytu, no ale moment, moment, korzystałeś w końcu z tego kapitału, prawda? Przez może 10 lat, może 5, może 15. W związku z tym masz do zapłaty mi za bezumowne korzystanie z tego kapitału odsetki. I tego typu roszczenia właśnie podnoszą banki, czy podnosiły banki i z takimi pozwami również występowały banki do klientów, którzy wygrywali w sprawach frankowych. Tak na marginesie to nieco śmieszne, bo znawcy czy ekonomiści wiedzą, że bank nie ma tych pieniędzy, które pożycza. Tylko w wyniku zawarcia umowy kredytu bank je kreuje. Normalnie Salomon nie potrafił nalać z pustego, ale banki, jak widać, tę umiejętność świetnie opanowały. Powiem więcej, przypilnowały, aby stworzyło się prawo, które im to umożliwia. Zresztą o tym, że w dzisiejszej ekonomii to banki komercyjne kreują pieniądz właśnie w ten sposób, powiedział wprost niejednokrotnie prezes Narodowego Banku Polskiego pan Adam Glapiński na właśnie niejednej już konferencji NBP. Tak więc, drodzy Państwo, tę zasadę możecie zrozumieć bardzo prosto. Jeden klient, który przynosi do banku pieniądze i deponuje je na przykład na lokacie, powoduje, że w banku rośnie bilans, czyli puchną jego aktywa, mówiąc krótko. Ale przecież formalnie to są pieniądze tego klienta. Bank powinien być mu w stanie oddać te pieniądze na każde jego zawołanie. W związku z tym, skąd bank ma środki na to, żeby udzielać kredytów innym klientom? No właśnie, w sumie to nie muszą być jego pieniądze. Na tym polega kreacja pieniędzy w dzisiejszej ekonomii. Przejdźmy teraz do tego, czym jest sedno sprawy, w której orzekał TSUE, czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w wyroku z 15 czerwca 2023. Chodzi o to, że banki, jak już wspominałem, przegrywając sprawy frankowe na podstawie uznania umów kredytowych za nieważne, zakładały ze swojej strony sprawy sądowe klientom. Wzywały ich wcześniej o zapłatę, argumentując, że klienci korzystali bezumownie z kwoty pożyczonych pieniędzy i muszą za to zapłacić. I teraz uwaga, Trybunał w Luksemburgu, czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, orzekł, że banki mogą sobie te roszczenia, te pozwy w buty wsadzić. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że bankom nie należy się zapłata wynagrodzenia w formie odsetek za tak zwane bezumowne korzystanie z kapitału przez konsumentów. W tak zwanym międzyczasie, czyli w czasie, w którym Klient umowę wykonywał, ale ona była tak naprawdę przecież nieważna. No dobrze, co teraz z kredytami w złotówkach, czyli jakie ma przełożenie ten wyrok na sprawy kredytów złotówkowych, które to przecież, no właśnie, bardzo często drenują kieszenie Polaków aktualnie w okolicznościach wysokich bardzo stóp procentowych, w okolicznościach wysokiego WIBOR-u, a więc stawki WIBOR. Jakie to wszystko przełożenie, czyli ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma lub może mieć na kredyty złotówkowe? Czy to wszystko rozleje się także na kredytobiorców, którzy zaciągali dług w banku w złotówkach? Według mnie tak. Tak też donosi Dziennik Rzeczpospolita w publikacji z 15 czerwca 2023 roku autorstwa pana Jędrzeja Jachira o tytule Dzisiejszy wyrok w sprawie Frankowiczów ważny również dla złotówkowiczów. Gazeta zauważa przy tym jeszcze coś ciekawego. Cytuję. Dotychczas banki osiągały zyski zwłaszcza dzięki wskaźnikowi WIBOR, który miał określać stopę odsetek obowiązującą banki przy pożyczaniu sobie kapitału. W praktyce banki tego kapitału sobie nie pożyczają, a ów wskaźnik stał się tylko pretekstem do sztucznie wysokiego oprocentowania kredytów. Dlatego takie praktyki mogą być uznane za nieuczciwe. Zresztą w Polsce zdecydowana większość kredytów jest udzielana właśnie według zmiennej stopy oprocentowania. I stąd zastosowanie wyroku TSUE może być dość szerokie. Jaki z tego morał? Wyobraźmy sobie, że przed polskimi sądami kredytobiorcy zaczną coraz częściej wygrywać sprawy, a one jeszcze nie są do końca rozstrzygnięte, o nieważność umowy kredytu w złotówkach z uwagi na właśnie problematykę WIBOR-u. Przede wszystkim WIBOR-u, bo może być oczywiście podstawą stwierdzenia nieważności danej umowy kredytowej, no jeszcze jakaś inna klauzula czy klauzule abuzywne. I teraz wyobraźcie sobie, że tego typu kredyty, chociażby hipoteczne w złotówkach, zostaną przez sądy skutecznie zakwestionowane na korzyść kredytobiorców. To się okaże, że za wiele, wiele lat spłacanego kredytu klienci nie będą musieli dopłacać jeszcze bankowi. Jak to rozumieć? Przypomnę regułę. Wyobraźmy sobie, że przez 15 lat z 30 lat okresu trwania umowy kredytowej klient banku wpłacił już łącznie w ratach kapitałowych i odsetkowych sumę tego, co zaciągnął. Tak jest bardzo często. To jest bardzo częsty przypadek w umowach kredytowych. I teraz w systemie bankowym ten klient widzi, że pozostała jeszcze do spłaty ogromna kwota. Może 70% zaciągniętego długu. To wszystko za sprawą wyboru rat równych i tego, że przy ratach równych w początkowym okresie trwania umowy kredytowej odsetki stanowią nawet 90% wartości całej raty. I teraz w tych okolicznościach, jeżeli sądy w Polsce zaczną stawać po stronie kredytobiorców i stwierdzać, że klauzulami abuzywnymi w umowach kredytowych były m.in. regulacje co do WIBOR-u, co do tego, że klient na to nie miał wpływu, a stawiało go to, <laughs> można powiedzieć, w strasznej pozycji, a w ogóle WIBOR to był sztuczny wskaźnik, który same banki między sobą kreowały. No to w takiej sytuacji wszyscy kredytobiorcy złotówkowi będą też zwyczajnie szczęśliwi. A to dlatego, że będą już wiedzieć, że nie ma co się obawiać pozwu ze strony banku do tego, aby zapłacić bankowi za bezumowne korzystanie z kapitału. Bardzo często w takich sytuacjach w połowie trwania umowy kredytu hipotecznego będzie się okazywać, że klient bankowi już nie musi nic więcej oddać. Bank po prostu ma się z hipoteki wypisać i powiedzieć głośno przepraszam. Czy przegrana banków i kolejne przegrane ewentualnie to problem dla sektora finansów? Według mnie to jest jasne i oczywiste, że tak jest. Oczywiście w mediach głównego nurtu możecie usłyszeć, że wszystko jest pod kontrolą i nie ma się czym martwić. Ja w to jednak do końca nie wierzę, choć rozumiem, że nie robić paniki na rynku trzeba taką narrację pozytywną czy zaczarowaną w różowych okularach przyjąć. Na ten moment jednak trudne do oszacowania jest to, co się stanie. Gdy kredytobiorcy złotówkowi ruszą masowo do sądów i będą bankom zakładać sprawę o to, że WIBOR i inne ewentualne postanowienia są powodem do nieważności ich umowy. Czyli jeszcze raz, trudno ocenić kwotowo, jaka jest skala tego problemu dla banków, biorąc pod uwagę kredyty i frankowe, i kredyty złotówkowe. Natomiast według tego, co donosiła ostatnio na świeżo prasa, sam problem kredytów frankowych dla sektora bankowego to około 100 miliardów złotych. Z jednej strony to dużo, z drugiej strony niekoniecznie i tu zgadzam się z tymi ekspertami, którzy twierdzą, że jeżeli ten problem będzie dotyczył tylko i wyłącznie kredytów frankowych, no to nie spowoduje to jakiegoś przewrócenia się systemu bankowego w Polsce. Niemniej ziarko do ziarka i zbierze się miarka, jest takie powiedzenie, bo w tym kontekście chciałem je tutaj przedstawić, aby powiedzieć, że to nie jest tylko jedyny problem sektora finansowego czy banków w Polsce. Tutaj istnieją również w pewnym sensie problemy, które były powodem upadku banków chociażby w Stanach Zjednoczonych. To też problemy banku Credit Suisse poniekąd. A więc chodzi o to, że w bankach duża część, czy pewna część aktywów to obligacje, które były nabywane przez banki w czasach niskich stóp procentowych. I teraz, jeżeli te stopy procentowe wzrosły, to już nie jeden raz tłumaczyłem na tym kanale, zachęcam do obejrzenia materiałów wideo dotyczących właśnie analizy sytuacji w sektorze bankowym, analizy krachu finansowego w Stanach Zjednoczonych. Mówiłem o tym, tłumacząc dokładnie, Co jest powodem tego, że choć bilans banków wykazuje całkiem spore wartości, to jednak w istocie ten bilans nie przedstawia rzeczywistości. Wspominałem, tłumacząc to, że te obligacje banki mogą wykazywać w bilansie według wartości, po której będą te obligacje wykupione, a nie po dzisiejszej realnej wartości rynkowej, która jest niższa, zważywszy na to, że nowo emitowane obligacje emitowane są na wyższych stopach procentowych, co powoduje, że te stare na niskich stopach procentowych realnie muszą tracić na wartości. A więc jeszcze raz. Problem banków w związku z wyrokiem TSUE z 15 czerwca w kontekście tylko kredytów frankowych to szacowane 100 miliardów złotych. Od tego cały sektor bankowy pewnie się nie przekręci, ale jeden czy drugi bank może mieć z tego powodu daleko idące problemy i można się spodziewać jakiejś konsolidacji znowu. No bo oczywiście jest tak, że tak zwany regulator, czy w ogóle w sektorze bankowym stojący na straży chociażby organ taki jak Komisja Nadzoru Finansowego nie dopuści raczej do takiego całkowitego upadku banku, do takiego bankructwa z przytupem, to jednak mogą być prowadzone w niejednym banku czy w kilku działania restrukturyzacyjne, które spowodują, że ten sektor się jeszcze bardziej skoncentruje. No i mówiąc krótko, słabsi staną się słabsi i zostaną wykupionych przez większych, a ci wskutek tego staną się jeszcze więksi. Teraz kilka przemyśleń dodatkowych i zerkniemy na drugą stronę medalu, drodzy Państwo. Choć powiedziałem o tylu pozytywnych rzeczach z punktu widzenia kredytobiorców, to jednak coś nie daje mi tu spokoju. Zobaczcie, przecież prawie każdy widzi, że świat finansów i bankierzy mają w kieszeni wielu, wielu polityków. Mało tego, mają nawet swojego człowieka na stanowisku premiera w Polsce. Miały ministra finansów, zresztą za czasów panowania różnych opcji politycznych. Do tego wiele osób mówi jasno, że w Polsce nie ma niezawisłych sądów, tylko one są podporządkowane władzy i celom politycznym. Nadmieniam, że według rozsądnych głosów trzeba by się zgodzić z tym, że jeśli tak jest dziś, no to tak też było za poprzednich opcji politycznych. Tak więc te reguły, tak, te zasady, tak to wszystko działa u nas. A czy myślicie, że inaczej działa to w Unii Europejskiej? Że tam jest właśnie zupełnie odmiennie i różowo? W kontekście afer polityków wysokiej rangi, afer korupcyjnych, chyba, drodzy Państwo, możemy się umówić, że jest wcale nie tak różowo. No właśnie. Jeśli założyć, że tam działa to analogicznie, to może pytanie brzmi, czyje jest to ewentualnie zamówienie? Kto na tym skorzysta? W czyim interesie dokonywane jest to, co się dzieje? Czyli chociażby ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zapadł. Bo oczywiście chciałbym wierzyć, że ten wyrok zapada w interesie wszystkich kredytobiorców w Polsce w tej szczególnej sytuacji. I O nic więcej tutaj nie chodzi. Natomiast jeżeli się zastanawiamy nad istnieniem drugiej strony medalu, warto takie pytanie zadać. Niemniej według mnie odpowiedź na to pytanie jest dość złożona i wykracza poza to nagranie. Upraszczając w pewnym sensie, mogę powiedzieć, że być może właśnie chodzi tu o konsolidację banków, o spowodowanie, że słabsi staną się bardziej słabi i osłabną, staną się łakomym kąskiem do taniego przejęcia przez większych. A może trzeba tu połączyć więcej kropek? Może właśnie trzeba tu szukać związków z sektorem bankowym i upadkami banków w USA, z upadkiem Credit Suisse w Szwajcarii, a może z tym, co jeszcze przed nami. W każdym razie obserwujmy bacznie, co się tu dzieje, bo coś mi podpowiada, że nie dzieje się tu nic przypadkowo. Choć zapewne tak mamy myśleć. Zapewne jeśli będzie wprowadzane CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, jako waluta cyfrowa lub państwowe kryptowaluty lub podobnie, to społeczeństwa muszą być w takim stanie, w którym potraktują to jako ratunek. Kiedy tak może być? Gdy sektor bankowy się zapadnie lub będzie na nieuchronnej drodze w tym kierunku i będziemy to wszyscy widzieć. Gdy nie będziemy i tak mieć dostępu do naszej dotychczasowej gotówki. Wtedy to coś nowego będzie jawiło się nam wszystkim jako ratunek. Drodzy Państwo, to wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Przypominam raz jeszcze o subskrypcji tego kanału, łapce w górę, najlepiej też, jeśli pozostawicie Państwo swój komentarz. Dajcie znać po prostu, co sądzicie o tym wszystkim, co Wam dzisiaj przedstawiłem. To jasny przekaz do algorytmów, ten Wasz komentarz, łapka w górę i subskrypcja, że warto promować ten kanał. A tymczasem pozdrawiam, życzę dużo dobrego. Trzymajcie się, drodzy Państwo. Tomasz Piekielnik.